Co zrobić, jak dziewczyna chce przerwy? Pierdol ją. Normalnie. Powiedz, że się zgadzasz i miej wyjebane. To już jest zerwanie. Ona... Będę teraz brutalny, ale nie martw się, kurwa. Wszyscy przez to przechodziliśmy. Słuchaj, kawa na ławę. Słyszysz mnie? Ona po prostu... Będę z tobą szczery. Jak dziewczyna chce przerwy, to ona już nie chce tego związku, rozumiesz? Nie, ja wiem. Kochasz ją, chciałbyś z nią być, ale ona z tobą nie chce. Dlatego oficjalnie razem z tobą ją pierdolę. Pierdolę ją. Bo ona na ciebie po prostu nie zasłużyła. Nie zasłużyła na ciebie i... Fuck her. Serio. Nie zasłużyła na ciebie. Jeżeli ona chce przerwę, to niech se znajdzie jakiegoś frajera na boku. Niech se z nim robi co chce. Ty jesteś fajnym chłopakiem i znajdziesz fajniejszą dziewczynę. Zobaczysz.